Siemano, ja jestem Marecki, a to moje smoki. <laughs> Witajcie na kanale BAZYLtv. No i to jest materiał, widzieliście kiedyś bajkę jak wytresować smoka? To ten materiał będzie się nazywał jak wydrukować smoka. Patrzcie na to, jakie kozaki. Projekty do tych smoków kupiłem na stronce cults3d.com. Za taki projekt takiego smoka trzeba zapłacić tam 4 euro. No wiadomka, na Thingiverse są jakieś smoki do pobrania, ale jak zobaczyłem te kryształowe właśnie, zaraz zrobię Wam jakieś fajne zoomy z bliska, jak to wygląda, jak mi te druki wyszły. Zobaczcie, smoki. Smoki wymyśliłem sobie, że będę drukował w dwukolorowych filamentach. Są to filamenty PLA Silk. Tak to wygląda. Na każdej szpuli, jak widzicie, filament dzieli się na dwie części, przez co podczas nakładania druku z jednej strony smok wychodzi, jak widzicie tutaj, właśnie dokładnie z tego filamentu. Przepięknie się mieni, co? W zależności z którego momentu schodzi ze szpuli smok, tutaj jest niebieski, a tutaj się robi taki zielony, przez co wygląda jak taki kryształowy, mieniący się w ogóle. Jak wiecie, filamentów rodzajów jest całe mnóstwo, są trzy kolorowe filamenty, są filamenty świecące w ciemności, czarne, karbonowe, z wyglądem marmuru, karbonu nawet. I o takich nieziemskich właściwościach, że czasami 100 gram kosztuje aż 100 euro, ale o tym można by nagrać zupełnie, zupełnie inny, oddzielny materiał. Pokażę Wam, jaka jest różnica w druku między smokiem drukowanym 16 setnych milimetra, a smokiem drukowanym 0,2. To będą te dwa i zgadnijcie, który jest który. Różnicy, jak mówię, praktycznie nie widać. Wprawne oko i ci, którzy już tutaj się troszeczkę odrukowali, będą widzieli różnicę. Ten zielony jest właśnie drukowany grubością 0,2 mm. I to gdzieś tam może odrobinkę widać. Czy ja bym dnia dłużej nie poświęcał na takie drukowanie, bo powiem Wam też, że mniejszy problem jest nitkowania, druk się mniej zniekształca na stole i nawet chyba lepiej wychodzą te drobne elementy na końcu ogona, co można zauważyć, już Wam pokazuję, przy drobniejszych elementach. Cyk. No te końcóweczki już ciężko im tutaj powychodziły. Wiadomka, odrobinkę czyszczenia będzie.
Odrobinkę czyszczenia będzie, bo gdzieś tam, no zależy jakimi jesteście też mistrzami od konfiguracji temperatur i w ogóle. Jakie mam smoki? Jeszcze Wam pokażę, bo kupiłem dwa STL do tych smoków. Kupiłem też takiego STL-a do smoka różanego. Pokażę Wam zaraz zdjęcia tutaj, bo wydrukowałem dwa rodzaje. Nie myślcie sobie, że takiego smoka wydrukowałem na raz, nie? Zobaczcie, ile to tego jest. Zaczynałem zawsze spód takiego smoka robię od czarnego filamentu. Patrzcie, ile razy. To jest po 3 razy na każdego smoka. Tak przeciętnie po 2-3 godziny druku i zaczynało mi się coś od stołu odklejać. No wiadomo, przebijałem się. Akurat tak trafiło, że przy drukowaniu tej partii smoków byłem po zakupie nowego stołu do drukarki 3D i ćwiczyłem konfigurację ustawienia osi Z, jak nisko ma być oś Z, jakie temperatury przy pierwszej warstwie mają iść i namarnowałem tyle filamentu, ile tutaj widać właśnie. <laughs> No ale co? Takie są pięknego, trudne początki. Chyba jakoś tak to się mówi. No i co? I to będzie chyba koniec tego materiału. I teraz zapraszam Was do małego takiego przeskoku po konfiguracji w Cura. Takie podstawowe kroczki, które odrobinę pomogły mi wydrukować te smoki. Jakieś może drobne zalecenia pod tym kątem. Jakieś fajne ujątka tych smoczków jeszcze Wam pokażę. Także zapraszam Was tam serdecznie. Siema, witam na ekranie mojego komputera i zrobimy małe spojrzenie na to, jak przebić się przez konfigurację Cury. A przynajmniej, więc zobaczcie, tutaj mam sobie te dwa rodzaje smoków. Mam kryształowego i różanego smoka. Zrobimy sobie konfigurację na kryształowym. Jak być może kupicie te STL, to zwróćcie uwagę na to, że jest wersja z New Legs, no to są nowe nogi. Nie wiem, czemu w ogóle dodali też wersję starą, ale nieważne. W nowej wersji są dodane nowe nogi, bo palce były źle zrobione przy tej pierwszej, którą też miałem okazję wydrukować i zwróciłem na to uwagę i faktycznie tak jest. Smoki są udostępnione w kilku różnych formatach dostępnego druku, rodzajach druku. Być może uda mi się Wam to szybko pokazać. Tak, widzicie, tutaj jest jeden smoczek. To jest smoczek curled, czyli skręcony od razu taki, którego łatwiej dużo dostosować do naszych drukarek 3D. On jest od razu skręcony i się fajnie wtedy mieści. I tak jak Wam pokażę teraz dla przykładu inny smoczek, ten sam smoczek, ale w innym wydaniu, w innym ułożeniu odrobinę. To zwyczajnie przypuszczam, że jest do wyboru dla różnego formatu drukarek 3D, które posiadamy, albo też po prostu dla drukarek żywicznych, w których podajemy zupełnie inne parametry do druku, bo te smoki wymagają innego rodzaju podpór. Nie wiem, no jak zwał, tak zwał. Ja na pewno używałem tej funkcji curled, tego zakręconego smoczka. Pyk.
No i na takim smoczku będziemy sobie pracować. Ja dla bajery sobie zwyczajnie go obróciłem jeszcze w moją stronę, żebym sobie na niego patrzył, na jego przód, <laughs> jak go drukuję. Kolejna rzecz, którą jeszcze przerobiłem, bo domyślnie ten smok jest rozmiaru 100%, ja te smoki powiększyłem do 120 bodajże, tak jest. Widzicie, on też już tutaj ma problemy ze zmieszczeniem się, przynajmniej na płycie mojej drukarki, która ma 30 mm długości i szerokości. Także troszeczkę go przesuwam sobie do przodu i lecimy dalej. To jest tylko taki mały basic. I zobaczcie, tutaj mam ustawiony standard quality. Dla tych, którzy już są obcykani w temacie, wystarczy ustawić sobie przynajmniej 0,2 mm. Każda konfiguracja w dół, czyli obniżanie grubości ścianki, jest to wyższa jakość, która jest moim zdaniem prywatnym zdaniem zbędna, bo przedłuża tylko czas druku i przedłuża czas druku i marnujecie tylko filament, czas, prąd, no zależy co też chcecie uzyskać. To jest tylko moja propozycja, wychodzi tak jak na materiale, który widzieliście wcześniej, no nie? Grubość ścianki zostawiacie sobie taką i tutaj moja fajna propozycja, dodajcie sobie 4 ścianki, nie dwie ściany, które są tutaj przy standard quality ustawione domyślnie. Robimy sobie 4 ścianki, a zaraz Wam wytłumaczę czemu. Lecimy sobie dalej, tutaj też zostawiamy wszystko domyślnie, top, bottom, tak jak widzicie i infill, dzięki temu, że dodacie 4 ścianki, możecie sobie infill, czyli uzupełnienie druku, ustawić na zupełne 0. Uwaga, bo to zaoszczędzi Wam kolejne półtora dnia drukowania przynajmniej, bo on jak tą siatkę zacznie tam napierdzielać w środku, co jest zupełnie zbyteczne, bo ten smok nie potrzebuje uzupełnienia i program jest tak zrobiony, że nie wymaga podpór. Zaufajcie mi, po prostu to już jest sprawdzone i działa na pewno. Kolejną ciekawą rzeczą, no ja sobie od razu, jak znacie swój filament i prędkość druku domyślnie do tego filamentu, który posiadacie, ustawcie sobie całą konfigurację w kurze od razu, nie zmieniajcie tego na drukarce. Zauważyłem, że moja drukarka dużo lepiej przyjmuje tak generowane programy, czyli zalecam tutaj sobie ustawić te 210 stopni na początku i już. Prędkość druku, ja leciałem tak 50-60 na moją drukarę i też naprawdę bardzo ważna rzecz, travel speed. Jak nie macie zamkniętych drukarek, które posiadają ściany i gdzieś tam dopływają różnice temperatur i ten druk się nie suszy tak pięknie jak w jakichś drukarkach takich jak Bambu Lab, które kosztują 7-8 tysięcy złotych, no to ten druk później będzie Wam się podwijał i przez to, że dysza podróżuje dosyć szybko z pozycji na pozycję, może zaczepiać o wydrukowane elementy wcześniej. Dlatego jak tutaj jest domyślnie ustawiane 150 albo lepiej, ta travel speed, czyli prędkość podróżowania, zmniejszcie sobie to przynajmniej na 50, bo to było zwariowane i to Nieraz przyczyniło się do tego, że mój druk gdzieś tam się odklejał. Także to ustawcie sobie na 50, jest tyci, tyci wolniej, ale będziecie spokojni przynajmniej, że to zmniejszy prawdopodobieństwo odklejenia się druku od stołu. Nie zerwie go przynajmniej dyszą, bo ta dysza jak wolniej jedzie, to przynajmniej ona gdzieś tą temperaturą, którą sama posiada, ona się wtopi i przejedzie gdzieś tam potem. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, co mam tutaj do przekazania. <laughs> Dalej, travel distance, ja sobie tak dodaję retrakcję przy drukach z PLA na 2 mm, to znaczy, żeby retrakcja cofała się tylko o 2 mm, nie tam o 10 czy 15 mm, jak tam jest, bo to niepotrzebnie ten ekstruder tylko to cofa cały czas do przodu i do tyłu i 50 mm na sekundę przesunięte. Bardzo fajna sprawa. Tutaj ustawiam sobie combing mode na not on other surface, żeby nie podróżowało po innych powierzchniach. Też dodaję sobie Z-hop i taki domyślny 0,2 mm, to znaczy, że gdy robimy retrakcję i podróżujemy z miejsca na miejsce, żeby o 0,2 podnosiło oś Z, to też zmniejsza prawdopodobieństwo zaczepienia o poprzedni druk. Także też fajna sprawa, jak widzicie, to sobie dodajecie domyślnie z 0,2, chcecie, możecie sobie zrobić więcej. Dobra sprawa, oczywiście chłodzenie tak domyślnie jak jest na stówkę. Supportów w ogóle tutaj nie robimy. I co jeszcze? Możemy sobie zrobić brim. Brim, czyli dodatkowy obrys wokół całego smoka, tylko że przy kiepskich stołach, nierównych stołach często te smoki lubią się odklejać, tak jak widzieliście u mnie, ja mam całą siatkę nieudanych smoków. I jak chcecie tego uniknąć, jesteście pracusiami, to później sobie można zwyczajnie to nożykiem takim hobbystycznym fajnie odkleić. No obciąć, no posiedzicie sobie pół godziny, czy tam ileś i przynajmniej no, nie będziecie musieli wyrzucać dużych ilości filamentu, tylko sobie poświęcicie troszeczkę tego czasu na odklejenie takiego obrysu, który zaraz Wam pokażę. I to jest dobra sprawa. I to chyba będzie wszystko w zasadzie, co Wam mogę zaproponować, jeśli chodzi o takie zmiany przy drukowaniu. I zrobimy slice. Ja to przewinę, bo pewnie to będzie trochę trwało. No i mamy, zrobiło nam slice'a pięknego, robimy sobie podglądzik. Siabadaba. I zobaczcie, jak to teraz wygląda. Pięknie. I to jest ten brim, o którym wspominałem przed chwilą, czyli ten obrysik taki dodatkowy do smoka. Zobaczcie sobie, jak ten smok w środku teraz wygląda. On jest zupełnie pusty, nie taki zupełnie, bo posiada te cztery ścianki, dzięki którym dużo łatwiej im nakładać kolejne warstwy i one są naprawdę twarde, masywne te smoczki i wyglądają dobrze. O, i tutaj widzicie, jak wygląda pierwsza warstwa. Tutaj mi ją odbija w tym momencie i dookoła każdej warstwy jest jeszcze 10 przejazdów takich dodatkowych, które wyglądają później jak taki cienki plasterek do odklejenia. Więc bardzo fajna rzecz, powiem Wam.
I pomaga z robotą. No i to będzie wszystko. I jeszcze raz piąteczka, pozdrawiam serdecznie i drukujcie se smoki. <laughs> Siemano i udanych druków życzę, smoczków. A co do STL-i, to nie wiem, jak to tam jest chyba, czy to jest legalne, żebym wam je za darmo podrzucał, czy nie, ale jak ktoś mi zostawi suba, łapę w górę i fajnie się tam do mnie odezwie, to dogadamy się jakoś.